Dzień dobry Państwu, witam wszystkich widzów, a w szczególności osoby, które są już na emeryturze lub zbliżają się do tego etapu życia. W dzisiejszym materiale chcę przedstawić Państwu informacje oficjalnie potwierdzone przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, które mają fundamentalne znaczenie dla setek tysięcy polskich seniorów. Zgodnie z przekazanymi komunikatami, od lutego roku 2026 Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpocznie szeroko zakrojoną operację ponownego ustalania wysokości świadczeń emerytalnych. Proces ten był przygotowywany od wielu miesięcy i jak podkreślają przedstawiciele rządu oraz ZUS, jego celem jest wyrównanie wcześniejszych nieścisłości oraz wprowadzenie bardziej sprawiedliwych zasad naliczania świadczeń. Według informacji, do których dotarłem, przeciętna podwyżka emerytury po ponownym przeliczeniu ma wynosić około 230 zł miesięcznie. Należy jednak podkreślić, że jest to wartość uśredniona. W praktyce różnice między poszczególnymi przypadkami mogą być znacznie większe. W indywidualnych sytuacjach seniorzy mogą otrzymać nawet 800 zł więcej każdego miesiąca. Co więcej, dla części osób przewidziane są jednorazowe wyrównania, których wysokość może sięgnąć nawet 14 tysięcy złotych. Tak znaczna kwota dla wielu gospodarstw domowych oznacza realną poprawę sytuacji finansowej. Zanim jednak przejdę do szczegółów, należy jasno zaznaczyć, że przeliczenie od lutego 2026 roku nie obejmie wszystkich emerytów. Zakład Ubezpieczeń Społecznych wskazał konkretne grupy uprawnionych, których sytuacja wynika z konieczności skorygowania wcześniejszych błędów systemowych oraz z potrzeby ujednolicenia zasad. Wśród osób, które mogą liczyć na wzrost świadczeń od lutego roku 2026, kluczowe znaczenie ma kryterium wieku. O ponowne ustalenie wysokości świadczenia mogą ubiegać się kobiety urodzone w roku 1966 lub wcześniej oraz mężczyźni urodzeni w roku 1961 lub wcześniej. Oznacza to, że osoby, które osiągnęły powszechny wiek emerytalny, mogą skorzystać z przeliczenia, jeżeli ich dokumentacja, staż pracy lub przebieg kariery zawodowej pozwalają na korzystniejsze wyliczenie. Kolejną istotną grupą są tak zwani emeryci czerwcowi, czyli osoby, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach od 2009 do 2019. Przez wiele lat byli oni objęci niekorzystnym mechanizmem waloryzacji składek. W roku 2021 Trybunał Konstytucyjny potwierdził, że stosowane wobec nich przepisy naruszały zasadę równości. W wyniku tego rząd przygotował rozwiązania naprawcze, które weszły w życie w połowie roku 2025, natomiast ich praktyczna realizacja przez ZUS została zaplanowana właśnie na luty 2026 roku. Następną grupą są osoby, które kontynuowały aktywność zawodową po uzyskaniu prawa do emerytury. Każda dodatkowo opłacona składka zwiększa kapitał emerytalny i musi zostać uwzględniona przy ponownym wyliczeniu świadczenia. Dla wielu seniorów oznacza to realne, odczuwalne podwyżki.
Do kręgu osób uprawnionych należą również seniorzy, którzy dostarczyli nowe dokumenty potwierdzające okresy składkowe, nieskładkowe lub zatrudnienie wcześniej nieuwzględnione. Mogą to być świadectwa pracy, zaświadczenia o zarobkach, dokumenty dotyczące służby wojskowej, pracy za granicą czy opieki nad dziećmi. Ponadto w grupie uprawnionych znajdują się osoby, które były członkami otwartych funduszy emerytalnych przed rokiem 2017. Dla nich przewidziano szczególne zasady umożliwiające korzystniejsze ustalenie wysokości świadczenia. Ostatnią kategorią są seniorzy, którzy wcześniej pobierali emeryturę wcześniejszą, lecz osiągnęli już powszechny wiek emerytalny. Po spełnieniu tego warunku mogą złożyć wniosek o ponowne ustalenie świadczenia na zasadach ogólnych, które w wielu przypadkach okazują się znacznie korzystniejsze. Wysokość podwyżek po przeliczeniu zależy od indywidualnej historii ubezpieczeniowej. Osoby, które pracowały po osiągnięciu wieku emerytalnego przez 3 lata, mogą otrzymać około 200 zł więcej miesięcznie. 6 lat dodatkowej pracy może przełożyć się nawet na 500 zł miesięcznej podwyżki. Emeryci czerwcowi będą otrzymywać podwyżki w przedziale od 160 do 230 zł oraz jednorazowe wyrównania od około 1000 do około 1800 zł. W szczególnych przypadkach, przy bardzo długim stażu składkowym, wyrównania mogą sięgać nawet kilkunastu tysięcy złotych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przewidział dwa tryby procedury. Pierwszy obejmuje automatyczne przeliczenie dla emerytów czerwcowych bez konieczności składania wniosku. Proces ten rozpocznie się w lutym roku 2026 i potrwa do września tego samego roku. Drugi tryb dotyczy pozostałych seniorów, którzy muszą złożyć wniosek na formularzu ZUS RWPS. Wniosek można złożyć osobiście, pocztą, elektronicznie lub przez pełnomocnika. Zakład ma 60 dni na wydanie decyzji. Moja ocena, zgodna z opiniami ekspertów, jest jednoznaczna: warto złożyć wniosek wszędzie tam, gdzie istnieje taka możliwość. Nie ma ryzyka obniżenia świadczenia. W najgorszym przypadku pozostanie ono bez zmian, a w najlepszym może wzrosnąć nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Po przeliczeniu wysokość podwyżki netto zależy od obowiązujących obciążeń. Podwyżka 500 zł brutto oznacza około 440 zł netto, natomiast 300 zł brutto daje około 265 zł netto. Podsumowując, operacja przeliczania emerytur od lutego 2026 roku ma ogromne znaczenie dla sytuacji finansowej wielu polskich seniorów. Nowe świadczenia będą wypłacane od marca roku 2026, natomiast wyrównania obejmą okres od 1 lutego 2026 do dnia wydania decyzji. Dodatkowo Zakład Ubezpieczeń Społecznych zapowiedział wprowadzenie nowego dodatku emerytalnego, który zacznie obowiązywać również od lutego roku 2026.
Szczegóły tej regulacji przedstawię Państwu w osobnym materiale. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami dotyczącymi świadczeń społecznych. Życzę Państwu spokojnego dnia i zapraszam do kolejnych materiałów.